Jeszcze tydzień temu, wpisując w serwisach streamingowych Sanah i Dawid Podsiadło, wyskakiwało nic. W zeszły piątek wszystko się zmieniło, bo wydali wreszcie wspólny singiel. W ciągu 3 dni nowa płyta Sanah z duetami stała się czwarta na świecie, jeżeli chodzi o te najchętniej słuchane w sieci. Także dzięki singlowi Ostatnia Nadzieja, który słyszycie w Radiu Eska. Taką ucztę mamy dla was jeszcze przed godziną 16, a dalsza część tej muzycznej wieczerzy po 16, a zatem na późny obiad. Bądźcie z nami.
Reklama.
Mama poucza.
Idź na studia. Najważniejsze to dobre wykształcenie i dyplom.
Tata mówi.
Po maturze najlepiej idź do pracy i bądź niezależna.
Brat radzi.
Siostra, nie słuchaj ich. To twoje życie. Korzystaj z niego.
Na szczęście ja wiem swoje. Wybrałam wyższą szkołę bankową. Chcę być studentką WSB i mieć czas na studia, na pracę i na życie.
Wyższa Szkoła Bankowa zaprasza na studia. Zapisz się do 28 kwietnia i skorzystaj z promocji. Czesne już od 280 zł miesięcznie.
Agencja Pracy DAKO poszukuje pracowników do pracy na terenie Niemiec. Pracowników produkcji, magazynierów, operatorów wózków widłowych. Zapewniamy zakwaterowanie oraz opiekę polskiego koordynatora. 660 575 858.
Posłuchajcie.
Rak pojawia się nieproszony. Rak zmienia życie. Rak zostaje na dłużej.
Pomóż nam oswoić raka. Przekaż 1% podatku podopiecznym Fundacji Iskierka.
Zapamiętaj: KRS 40 248546.
I jeszcze raz.
Fundacja Iskierka. KRS 40 248546.
Gośka, nic tak nie poprawia nastroju jak poduszka, wazonik, świeca, kubek, dzbanek.
Mama ma zły nastrój?
Nie, dlaczego?
No bo mama ma to wszystko w koszyku.
I dlatego mama ma zawsze dobry nastrój. Tu jest tyle dodatków, że ja zawsze już będę waszym słoneczkiem.
Teraz w salonach Agata wszystkie produkty są w promocji. 20 rat 0% bez dodatkowych kosztów albo rabaty aż do 20%. Tylko do 14 maja. Szczegóły w salonach i na agatameble.pl.
Agata, kupuj także online.
Słyszysz? Nadszedł czas, by wymienić opony w Twojej Skodzie na letnie. Ale słuchaj dalej. Kupując nowe opony lub koła w autoryzowanym serwisie, otrzymasz 3-letnie ubezpieczenie opon w cenie. Niezależnie czy uszkodzisz opony o krawężnik, przebijesz najeżdżając na ostry przedmiot lub ktoś uszkodzi ją celowo, pokryjemy koszty wymiany uszkodzonej opony na nową. Zapytaj o szczegóły u autoryzowanego partnera serwisowego Skoda lub sprawdź na skodauto.pl w zakładce serwis. Skoda. Wszystko co ważne.
Europłot. Ogrodzenia panelowe z 10-letnią gwarancją. 51 drutów pionowych, a nie jak u innych 46 lub 48. Najwyższa jakość w najniższej cenie. Europłot.pl.
To będzie ostatnia reklama.
3 razy większa moc, 5 razy szybsza grafika i nawet 20-godzinna wytrzymałość baterii. Chipy M1 od Apple zmieniają wszystko. A teraz kupując w iSpot przenośnego MacBooka Air lub MacBooka Pro z chipem M1 możesz skorzystać z wyjątkowych ofert specjalnych i upolować w niższych cenach. Pakiet Microsoft Office i etui na komputer, słuchawki nauszne Beats EP, wybrane przejściówki od Apple. Przyjdź do iSpot i sprawdź szczegóły promocji. iSpot. Wszystko od Apple. Łącznie z ekspertami.
I po reklamie.
DK86 w Giszowcu to na razie mała masakra. W kierunku Tychów trzeba swoje odstać, czy się to komuś podoba, czy nie. Brynowska, Ligocka, Mikołowska, tam wyraźnie widać, że wszyscy tłumnie ruszyli do domu. W Dąbrowie postoicie na Katowickiej, to trasa 94 na wysokości Rodos w kierunku centrum. Na DTS-ce z kolei dyżur ma dzisiaj czarna policyjna BMK, więc trzymajcie prawą nogę na wodzy. Parasole miejcie też w pogotowiu, bo się zanosi. Pogoda w regionie nie poprawi się przez kilka dni.
16 Eska News, Mateusz Fuczyło. To już pewne. 5 osób nie żyje.